Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj robimy sobie, mierzymy Zary! Takie paki mam tutaj. Jeszcze jedną małą paczuszkę. Podzielili te przesyłki na kilka. Nie miałam zamiaru nic kupować, ale przyszło mi powiadomienie. Coś tam obserwowałam. Wiecie, jak to jest. I mówię, dobra, zamówię, najwyżej coś odeślę. I muszę dzisiaj to nagrać z tego względu, że muszę to odesłać. Także tak zbierałam te paczki, zbierałam i mówię, nagrywam. Pierwsza paczka. Mam tu sukienkę i nie wiem, czy będzie na mnie dobra. Na modelce była krótka i na mnie, o, też będzie krótka. No, szkoda. Fajna taki materiał, jakby widzicie, zaprasowany. Fajnie wygląda. To jest L-ka, 120 zł. Pokażę wam metkę, żebyście wiedzieli, jaki to model. No nic, przymierzę, zobaczę. Coś czuję, że będzie krótka. Niestety nie jestem zadowolona. Zobaczcie, co się dzieje z biustem. Jest przecięty w połowie. Czuję po prostu, że wiecie, że tutaj biust się nie mieści. A nie ale nie da się za bardzo tego niżej wsadzić. Jest ściśnięty biust. Jest strasznie krótka. Widać mi praktycznie majtki, jak wezmę ręce do góry, więc niestety nie zostawiam jej. Chociaż mi się podoba, podoba mi się kolorystyka, podoba mi się ja sobie w takim kolorze, w takim zestawieniu, ale niestety nie. Podobna sytuacja jest ze spódniczką. Krótka. Pewnie nawet w nią nie wejdę. Strasznie mi się na Zarze spodobała, ale to jest na zasadzie, że zamówiłam i pewnie w nią nie wejdę. XL 120. Tu macie numer. Jaki się ją zakłada? Ok, z boku się tu rozsuwa. No i słuchajcie, w poprzednim mierzymy Zara, proszę bardzo tutaj. Pisaliście mi, że ten kod z TikToka to nie jest prawda, <laughs> że to jest ściema. Więc sama już nie wiem, jak jest, bo faktycznie nie zgadzało mi się to z tym, co zamówiłam, że coś było oversize'em, a tak w zasadzie było obcisłe. No więc już sama nie wiem, jak to jest. Czy jest jakiś sekretny kod Zary, czy nie? Włożę od góry. Mogę wam tu zaprezentować, jak nawet się zapnę, bo zapnę się, to zobaczcie, ona się kończy na moim pośladku, więc jest za mała i za krótka. A szkoda, bo bardzo fajna spódnica, więc te dwie rzeczy odpadają. Kochani, kolejna rzecz to buty. Takie buty! Wiecie co, no oglądałam się TikToka, gdzie pięknie dziewczyny stylizują takie kozaki. Na szczęście nie są białe, jak kto pamięta za moich czasów, białe kozaczki, tylko nie białe kozaczki. Takie, zobaczymy, jak będą wyglądały. Jasne, pod spodem bardzo elegancko wyglądają. No i właśnie lata 70, 60., 70. Nie wiem, czy to będzie mój styl. Tak wiecie, czasem coś podpatrzę, podoba mi się. Wow, 600 zł. Nie pamiętam cen, bo zamówiłam wszystko razem, ale z zamysłem, że pewnie większość odeślę. Jak nagram, to mierzymy. Ten rozmiar jest rozmiarem największym. Są to buty skórzane.
No i zobaczmy. Tutaj się nic nie rozsuwa, trzeba je wsunąć na nogę. Dobra, teraz powinnam już włożyć. Tak? Tak. <gasps> Masakri, to przypomniała mi się sesja zdjęciowa. Ostatnio miałam sesję zdjęciową i mam takie zdjęcie, jak dziewczyny mi ciągną buty, bo nie mogłam ich ściągnąć. No nie włożę na nogę. Właś. Po pierwsze jest mi niewygodnie, po drugie mam pytanie, dlaczego na mnie wygląda to tak tandetnie? Tragedia. Tragicznie <laughs> wyglądam w tych butach. Czuję się jak pokraka. Nie, w ogóle nie mój styl. Nie. Absolutnie. No wiem, że nie do czarnych rajstop, ale nie widzę tego. Wyciągam kolejne rzeczy. Uwaga, przebiorę się za moją mamę. Spodnie wide leg, 140 zł, beżowe. I do tego jeansowa taka kurtka katana Premium Collection, 140 zł LK. O. I założę to razem i będę wyglądała jak moja mama, bo moja mama się tak ubiera. Okej, powiem wam tyle. Standardowo w jeansy Zary nie weszłam. Na dole za wielkie, w pasie za ciasne, także nie dopięłam się nawet. Nie wiem, czy ja mam jakiekolwiek, chyba mam jedne jeansy z Zary, ale to jeszcze rurki takie elastyczne, wiecie, z dawnych czasów. W te nowe, proste się nie, no nie mogę się wpakować. Także tak to wygląda. Natomiast koszula jest bardzo fajna. One wracają, wiecie co, za mojej młodości też były te na zatrzaski. Ja je bardzo lubię, bo się wygodnie zakłada. Fajny jeans, taki naprawdę, naprawdę miękki. Ja się w jeansie świetnie czuję. Także zastanowię się nad tą koszulą, może sobie ją zostawię, dajcie znać, co sądzicie. Spodnie niestety ściągam. Tu mam jeszcze jedne spodnie, zaraz sobie spróbuję, ale one są takie, to są straight fit i one są proste. 120 zł. Nie wiem też, czy mój krój. No przymierzę. Ile razy mierzyłam te spodnie, no to jest kaplica, tragedia. Bardzo podobna sytuacja, nie mogę się zapiąć w pasie. Tutaj na długość są ok. Wiecie, w sensie na dole leżą ok, z tyłu spoko, ale w pasie się absolutnie nie mogę zapiąć. Uff, niestety Zara nie poszła z duchem czasu, nie robię elastycznego jeansu. Co ja tu jeszcze mam? Mam tu jeszcze buty i mam tu jeszcze sweter. I buty mam, kochani, nie wiem, co mnie poniosło, że na pewno ich nie założę, w sensie nie będę w nich śmigać, bo ostatnio mnie od obcasów bolały plecy przez tydzień po sesji zdjęciowej w obcasach, <laughs> więc na pewno sobie ich nie zostawię, ale są piękne. 199 zł, ankle boot. Tak, skórzane chyba. Tak, skórzane w środku, na zewnątrz sztuczne. Czyli wkładka jest tylko skórzana, na zewnątrz są sztuczne. Zaraz może sobie je przymierzę. I mam jeszcze sweter i mam jeszcze... To będzie fajne, leginsy. Kiedyś sobie kupowałam te leginsy z Zary i sobie tym razem też je zamówiłam. Rozmiar L, zaraz się w nie wpakuję. 89 zł. Są w pełnej rozmiarówce, jak widać, że są w pełnej rozmiarówce. Więc zaraz je wciągam. I mam tu jeszcze sweter. Okej, bez szału, taki golfik. I golfik też L, 200 zł.
O. Przyjemny w dotyku, bardzo przyjemny. Z czego tutaj jest, że jest taki przyjemny? Zaraz sprawdzę. Z czego ty jesteś, kochany? Poliester, nylon, alpaka, wełna i elastan. Dobra, mierzę te leginsy i ten golf i już wracam. Zanim pokażę się wam w golfie, chciałam wam pokazać do tej koszuli, jak wyglądają te leginsy. Namęczyłam się wsuwając je, one są z takiego materiału, jak takie obciskające <laughs> leginsy na siłownię. Bardzo dobrze trzymają brzuch tutaj, bardzo dobrze. Wszystko tu fajnie ściąga. Nie wiem, czy nie będą się zsuwały w ciągu dnia. Kiedyś miałam takie podobne leginsy z Zary, to niestety mi zjeżdżały, ale te wyglądają w porządku. Jedyne co minus, że rolkują mi się pod kolanem. Dobra, zakładam ten golf. Golf jest trochę bezkształtny. Powiem wam, że nie czuję się w nim dobrze. Tutaj jest jakby za dużo materiału na górze. Jakaś taka bombka tu się tworzy. Czy muszę tak brać do góry głowę, bo mi gorąco. Nie, golf jest bez szału, jest dosyć krótki, ale leginsy są naprawdę przyjemne. I mam jeszcze jedną rzecz. Bardzo ciężki kardigan, czy nie wiem, czy to jest kurtka bardziej, w stylu takim etno. Rozmiar M, 300 zł, więc uważam, że tanio jak na taką rzecz patchworkową. Zobaczmy, jak to wygląda na mnie. No to jest fajnie, ja bym widziała moją siostrę w tym. Absolutnie bym w tym widziała moją siostrę. Fajnie to wygląda. Kasia, widziałabym cię w tym. Ja sobie tego nie zostawię, bo ja dużo mam kardiganów, ale ogólnie uważam, że wygląda to nieźle. Zmęczyłam się tym mierzeniem. Jest mi gorąco. Słuchajcie, chyba pierwszy raz w historii haulu z Zary nic sobie nie zostawię. Buty próbowałam założyć, ale są niestety zbyt wysokie dla mnie. Ja już się nie nadaję do takich szpilek. Pytacie mnie często, czy po operacji stopy będę mogła chodzić w wysokich butach. Moja odpowiedź brzmi raczej nie. Stopa się tak przyzwyczaja do wygodnych butów, bo zawsze są wygodne buty rekomendowane, sportowe i tak dalej, że jak zakładamy takie szpile, to dla mnie to jest kaplica. Po prostu nie umiem w nich chodzić, ale źle się przede wszystkim moja stopa w nich czuje. Dobra, także tym optymistycznym akcentem <laughs> kończę dzisiaj w Zarze. Nic sobie nie zostawiam, dajcie znać, jak podobał wam się haul, czy cokolwiek byście tutaj zostawiły, czy nie. Może ta, jedynie ta jeansowa koszula. To też mi się podoba, ale nie na mnie, nie moje kolory. Natomiast podoba mi się to super wykonane, takie coś bardzo oryginalne, wiecie, coś innego. Uciekam! Dzięki za dziś! Buziaczki!